Doświadczenie luksusu jest zaraźliwe. Każdy chce poczuć się wyjątkowo. Przyjrzyjmy się domom z rynku premium. Z domami jest trochę inaczej niż z mieszkaniami, chociaż domy charakteryzują się tymi samymi wyznacznikami. W domie pojawia się większa przestrzeń, co daje więcej możliwości. Taki dom posiada już system Smart Dom. W takich budynkach znajduje się już miejsce na przykład na basen, altanę letnią, ogrody zimowe. Na terenie takiej nieruchomości znajdują się budynki towarzyszące, domki dla gości, domki ogrodnika, oranżerie. Architektura czy projekty aranżacji wnętrz wykonane są przez znanych projektantów. Dom klasy premium charakteryzują się przestrzenią nie tylko w środku, ale też na zewnątrz, gdyż działki sięgają wielkości nawet trzech tysięcy metrów. Daje to możliwość zaplanowania zabudowań towarzyszących oraz dodatkowego zadrzewienia i ogrodów dodających intymności i stylu. Nie zapominajmy o amatorach motoryzacji, gdyż dom klasy premium posiadający garaż na wiele samochodów to przecież podstawa. Jest też model segmentu premium o mniejszej kubaturze i mniejszej działce. Wtedy są to domy umiejscowione w enklawach osiedli strzeżonych z ochroną i konsjerżem. Pozostałe parametry pozostają bez zmian. Dlatego widzicie, że dom z segmentu premium jest wyjątkowo atrakcyjny, bo dla każdego znajdzie się odpowiedni dom skrojony na